Powiedzmy grze, będzie to gra jakby pod tytułem Co byś wolał, tak? Would you rather po prostu będzie po angielsku, więc mam nadzieję, że większość i tak ja zrozumiem i wy zrozumiecie, a wy jesteście mądrzejsi ode mnie, więc myślę, że na spokojnie zrozumiecie. Na sam początek oczywiście zostawcie łapkę, zaraz sobie wleci intro i zacznijmy ten chory shit, bo nieraz niektóre pytania po prostu są tutaj tak chore, że to po prostu krew mrozi w żyłach.
That's it. No i popatrzcie. No ej!
To by było bardziej zrozumiałe, okej. O kurde. Jeśli masz maczetę, czy tam, no masz maczetę, co byś wolał? Amputować sobie... Nie, amputować stopę u dwóch kolegów, czy tam dwóch przyjaciół. Amputować jedną ze swoich stóp. Dobra, czyli widzę, już wjeżdżamy na chore, na chore pytania. Okej, okej, okej. To jest
Dlatego właśnie go pozdrawiam i to jak? Zalajkuję. Zalajkuję. Lajkujcie! I klikamy jak w tamtym odcinku. Kik, kik, kik. No to wchodzimy. Mam nadzieję, że nie będę znowu mam problemami. Chyba. No chyba! Maniusz, weź tego typa, to jest stole. On się upił, tato. Nic się nie stało. 1, 2, 3, 4, 5. Pip, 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 pip. Też tak umiem. Pip, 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 pip. Tak gada. Pip, pip. Zobaczę się. No, no, no. Zobaczę się. No, no. Ratunku, Mariusz, co mnie wywaliłeś? Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. To może by było tyle w tym odcinku. Komentarki. Wiem, że trochę krótki, trochę długi. Komentarki, łapeczki w górę. Pa.